Witam Was, kochani, serdecznie. Dziękuję za subskrybowanie, komentowanie, łapki w górę. Oczywiście proszę o więcej komentarzy szczególnie, będzie fajnie czytać Wasze spostrzeżenia. No, co ja bym chciała teraz tak omówić? Powiem Wam, że moja historia z pewnym przedmiotem zaczęła się kilka lat temu, kiedy wcześniej byłam przeciwnikiem tegoż przedmiotu. Dopiero po doskonaleniu umysłu zrozumiałam, że ten przedmiot odpowiednio używany nie stanowi zagrożenia, ale odpowiednio używany, jak każdy inny przedmiot. Mowa tu o tabliczce Ouija. Kochani, zarówno posługując się technikami dywinacji i używając przedmiotów takich jak karty tarota czy karty klasyczne, no musimy zachować pewne B H P, tak. Już w wielu programach mówiłam, używać w dobrej intencji jest fajnie, w złej niekoniecznie, ale to do Was należy wybór, nie mnie oceniać. Tak samo jak są zwolennicy kart tarota i przeciwnicy, tak samo jak są laicy, którzy są wystraszeni. Ja ostatnio słyszałam, że karty tarota to jest, używane są tylko do takich szatańskich rzeczy, prawda, złych, prawda? I od tego można, ojej, oszaleć. No, od każdego można oszaleć, słuchajcie, od każdego jakby przedmiotu, który będziemy nadużywać, tak? Są osoby, które są uzależnione od kart tarota, są osoby, które są uzależnione od kart klasycznych, od wahadełek. No trudno, ze skrajności w skrajność ludzie popadają, nic na to nie poradzimy. Ale jak powinna wyglądać tabliczka Ouija? Moja jak wygląda, to będzie na zdjęciu się przewijała pomiędzy takimi fajnymi y, obrazkami seansów dawnych, spirytystycznych, nie spirytusowych, słuchajcie, bo tamte też są czasami potrzebne, ale też ich nie nadużywamy tak samo jak nie, nie nadużywać należy seansów spirytystycznych. Słuchajcie, Ouija, Ouija to jest prawdopodobnie od francuskiego oui i niemieckiego ja, czyli oznacza tak. To jest taka deska lub plansza, gdzie mamy alfabet i mamy znaki, tak? Różne znaki, bo różne są tablice.
No i próbujemy wtedy skontaktować się z tamtym światem. Kiedy to działa? Kiedy możemy zauważyć, że to działa? Wtedy, kiedy tracimy poczucie czasu. Czyli na przykład po zakończeniu seansu myślimy sobie tam godzinka, półtorej to trwało, patrzymy na zegarek, Boże święty, to pięć godzin, jejku. No nie? Kiedy jeszcze? Kiedy jeszcze to działa? I kiedy jest bezpieczne? Pierwsze, co, czego nie pokazują w różnych filmach, gdzie przejawia się, pojawia się, przepraszam, tabliczka Ouija, to nie pokazują prawidłowego używania, prawidłowej techniki. I nie chodzi mi o trzymanie paluszków na wskaźniku, słuchajcie, tylko o pewne B H P, które, które powoduje, że jesteśmy bezpieczni. Pewnie chcielibyście wiedzieć, nie? <laughs> No. A może, może powiem, może nie, słuchajcie. Może? Zobaczymy. Przekorna będę. Słuchajcie, używając tablicy, przede wszystkim musimy mieć odpowiednią energetykę i uwaga, podobne przyciąga podobne. Do tablicy zapraszamy osoby, które no nigdy nie poznamy do końca osób, bo nie siedzimy w ich umyśle, ale które, których nie podejrzewamy o jakieś złe intencje, żeby czasami nie było przyciągania złych energii. Staramy się przemawiać do duchów spokojnym głosem, przyjaznym, ponieważ nigdy nie wiadomo, kto tam po drugiej stronie stoi. Jeżeli już uda nam się kontakt z danym duchem, to nigdy go nie wypraszamy. To on musi zakończyć seans, nie my. Pamiętajcie o tym. To jest tak, jakbyśmy zaprosili, jak zapraszamy gości do domu. Nieraz gości się zasiedzą, wiadomo, ale nie wyrzucamy ich do widzenia, wynocha mi stąd, bo ja już chcę iść spać, tylko dajemy delikatnie do zrozumienia, prawda, żeby się nikt nie obraził, tak? Że to już ta godzina, że jednak czas kończyć imprezkę. Tak samo jest przy tablicy. Pytamy się, czy już możemy zakończyć kontakt, czy coś jeszcze dany duch chce nam przekazać. I wtedy, jeżeli on y, nakreśli nam tą strzałką, że już można kończyć, czy chciałbym jeszcze coś przekazać, tak? No to siedzimy przy tej tablicy. Tak długo, aż on zdecyduje, że on już może sobie odejść. Ale dajemy mu delikatnie do zrozumienia, delikatnie, no, że czas może zakończyć naszą fajną rozmowę. I co on na to, tak? Żeby się czasami nie obraził, prawda? No bo wkurzony duch, no może narobić trochę szkód, prawda?
Pytania powinna zadawać wyłącznie, słuchajcie, jedna osoba. Wśród uczestników w seansie powinien być tak zwany techniczny, czyli osoba, która będzie notować albo, będzie, albo będziemy nagrywać to, co się, to, co się dzieje, tak? Ponieważ, słuchajcie, po seansie medium przeważnie nie pamięta wszystkiego, co się wydarzyło podczas seansu. Zatraca się czas i wpada się w taki trans. I ten trans to jest taki kontakt, tak? To jest właśnie też potrzebne do kontaktu. Nigdy nie siadamy do tablicy haha, hi, hi, aha, co się stanie? Ciekawa jestem, prawda? Trochę lekceważące to jest dla, powiedzmy sobie, duchów, dusz z tamtej strony i niefajne, tak? Jeżeli nawet podchodzimy sceptycznie, to nie możemy lekceważyć tego typu na przykład badania, bo chcemy sobie sprawdzić, czy to faktycznie działa, tak? Okej, nie ma problemu. Jako badacze mamy prawo sprawdzać, czy to faktycznie działa. Pamiętajmy, że może nie zadziałać, może nie być kontaktu w danym momencie, tak? To nie jest tak, że zawsze ten kontakt się nawiązuje. B H P mówi też, żeby najpierw yy, poprosić o pojawienie się tak zwanego informatora. Informator to jest taka energia, która będzie jakby bronić dostępu, przynajmniej starać się bronić dostępu złych energii. Ponieważ jeżeli przypuszczalnie chcemy sobie nawiązać kontakt z babcią Jadzią, a nie poprosimy najpierw informatora, to zamiast babci Jadzi może pojawić się jakiś niefajny duch, który będzie się podszywał pod babcię Jadzię. No i tu wtedy mamy problem, tak? Wtedy mamy problem. Co jeszcze? Jak porusza się wskazówka? Informator, wskazówka porusza się płynnym ruchem, natomiast duch, wskazówka porusza, porusza się tak szybko zrywami, takimi raz tu, A, B, tak, wiesz? To jest ta różnica. To już, to już, już wiecie, jak używać. Mniej więcej, nie? <laughs> Kochani, no trochę się muszę też podzielić swoimi, swoją też wiedzą. Nie, myślę, że nie, ja nie tylko ja ją posiadam, ale czas wreszcie mm, przerwać te hollywoodzkie tablice Ouija, gdzie no nie bardzo mi się podoba, że kuszą tym, żeby ją używać, natomiast nie mówią, jak ją naprawdę bezpiecznie użyć, tak? No nie zabierzemy Tej wiedzy do grobu trzeba ją przekazywać. Zresztą, słuchajcie, no jesteśmy dorośli, czy nawet młodzież, jeżeli słucha, pamiętajcie, że to nie jest, to nie jest zabawa. To nie jest zabawa, bo poprzez głupią zabawę można narobić sobie szkód. Ale słuchajcie, no, jak do tego podchodzą naukowcy? Mamy dwa jakby obozy naukowców. Wiadomo, za i przeciw. Przeciw mówią, tłumaczą to, że nieświadome ruchy są osób, tak? Być może tak jest w niektórych przypadkach, tak? Że to jest zjawisko psychofizjologiczne zwane efektem ideomotorycznym, czyli efekt ideomotoryczny odnosi się do osób wykonujących ruchy lub działające bez świadomego rozważania, ale tutaj mówimy, część tak, oczywiście też tak może być, słuchajcie, ja tego nie wykluczam. Ale jedna z pierwszych wzmianek o metodzie zapisu używanej na tabliczce Ouija można znaleźć w Chinach około tysiąc sto, tysiąc sto roku, tysięcznego, tysiąc sto, ojej, <laughs> roku, w dokumentach historycznych z czasów dynastii Song. Metoda ta była znana jako pisanie planszowe Fuji. Używanie tego sposobu odczytywania znaków jako pozornego środka nekromancji i komunikacji ze światem duchów było kontynuowane pod specjalnymi rytuałami i nadzorem, zobaczcie, tak? Było centralną praktyką szkoły Quanzhen, dopóki nie została zakazana przez dynastię yy, Qing. Kilka całych pism świętych yy, są podobno dziełami pisana, pisania planszowego. Według jego autorów oczywiście. Metody zapisu były praktykowane w starożytnych Indiach, Grecji, Rzymie i średniowiecznej Europie. A jakie są te nasze czasy obecne z tą naszą tabliczką? No, jako część takiego spirytystycznego ruchu media, czyli osoby, które kontaktują się z duchami, zaczęły stosować różne środki do komunikacji. Po wojnie secesyjnej w Stanach Zjednoczonych media prowadziły znaczącą działalność, rzekomo umożliwiającą ocalałym kontaktowanie się z zaginionymi krewnymi, tak? Biznesmen Eliasz Bond miał pomysł opatentowania tej gry, na której został właśnie wydrukowany alfabet. Ponieważ słuchajcie, to było nie tylko na planszach, ale i na okrągłych stołach, tak? To nie tylko, że plansze czy deseczki. Plansza była podobna w tej grze, którą on opatentował, do poprzednich istniejących, wykorzystywanych przez media do komunikacji z duchami. Bond złożył wniosek bodajże dwudziestego ósmego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku o ochronę patentową i tym samym jest uznawany za wynalazcę tablicy Ouija.
Data wydania patentu to dziesiątego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Ale on nie jest wynalazcą, tylko on to opatentował, tak? No ale jako że opatentował, no to został uznany za wynalazcę, że tam wynalazł tą, ta, tą tablicę, tak? No i zaczęła się produkcja tej tablicy, słuchajcie. Pracownik Bonda, William Fuld, przejął produkcję gadżetów. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku Fuld rozpoczął produkcję własnych tablic pod nazwą Ouija. Charles Kennard, założyciel firmy Kennard Novelty Company, która produkowała tablicę Fulds i gdzie Fuld pracował jako lakiernik, twierdził, że nauczył się nazwy Ouija dzięki używaniu tabliczki i że było to starożytne egipskie słowo oznaczające powodzenia. Kiedy Fuld przejął produkcję deseczek, tak to nazwijmy, spopularyzował szerzej akceptowaną etymologię. Kochani, no to jest tak troszeczkę skró-, skrócona historia, e, tabliczki Ouija. Na początku powiedziałam Wam, moi drodzy, jak, e, należy używać, jak nie należy używać. Dlaczego nie można, sa-, e, sa-, znaczy można używać pojedynczo, może ktoś sam, tylko że po prostu słuchajcie, energia. Duchy, żeby się z nami skontaktować, pobierają od nas energię, następnie po zakończonym seansie nam ją oddają. Tylko że my i tak jesteśmy wypompowani. Więc jeżeli siądziemy samemu do tabliczki, no możemy nie wytrzymać pięciu godzin, tak? Chociaż nam się będzie wydawać, tak jak mówiłam na początku, że to jest tam godzinka, półtorej, no góra dwie, prawda? A może być od pięciu do ośmiu godzin. Ci, którzy są po pewnych doświadczeniach z kontaktem z tamtą stroną, dobrze wiedzą, że tabliczki nie są, znaczy też są przeciwnicy i zwolennicy też, ale dobrze wiedzą, że tabliczki nie są e, takie złe, kiedy ich właśnie się używa, mm, no poważnie, podejdźmy poważnie do tematu, tak? Także, no, tak jak mówiłam, rozpoczęło się to w Chinach, później zostało patentowe w Stanach, opatentowane, przepraszam, w Stanach e, Zjednoczonych. Także czy wierzymy, kochani, czy nie wierzymy, że to działa i chcemy sprawdzić, to radzę podchodzić, wiem, powtarzam się, radzę podchodzić poważnie do tego, tak? I teraz warto też zrobić to późnym wieczorem albo wcześnie rano. Można też o godzinie dwunastej, godzinie duchów, ale no kto wytrzyma do dwunastej, To chyba musielibyśmy mieć taką energetykę, żeby, żeby po prostu zacząć. Ja próbowałam, okej, fajnie jest, ale wtedy do rana, nie? Co jeszcze? No, pomieszczenie musi być wyciszone. Oczywiście to, co dzieje się za oknem, że przejeżdża samochód jakiś w nocy, czy coś, to nie mamy na to wpływu. Tak? Pomieszczenie musi być wyciszone. E, najlepiej, żeby paliła się biała świeca, taka oczyszczająca, e, żeby uczestnicy się troszeczkę wyciszyli, tak? Czyli mogą się palić kadzidełka, no, żeby organizm, ciało troszeczkę się wyciszyło. Dodatkowo jeszcze możemy oczyścić pomieszczenie białą szałwią z intencją, no, żeby te złe energie nie krążyły, tak, wokół tego naszego seansu. To są takie dodatkowe zabezpieczenia, one nie zaszkodzą, myślę, że pomagają. Siadamy zrelaksowani i tak jak już wspomniałam, jedna osoba prowadzi seans, jedna osoba, jedna osoba kontaktuje się, jedna osoba rozmawia. Nie tak jak w filmie, że siedzi cztery osoby, jedna się pyta, a następnie następna się pyta, a następnie następna się pyta. Nie, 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 słuchajcie kochani, ustalcie sobie przed seansem, z kim chcecie się skontaktować i jakie pytania podstawowe chcecie zadać. Bo jeżeli zaczniemy jeden przez drugiego zadawać pytania, no nie wiem, co się może wydarzyć. No na pewno ja bym była zirytowana, jakby mnie ktoś zaprosił do swojego domu, prawda? E, I, i zaczął, wszyscy naraz zaczęliby mnie atakować pytaniami. Wszyscy naraz. No trochę bym się zirytowała, no myślę, że wy również, tak? Pięć osób siedzi, na przykład ja jestem szósta i wszystkie pięć jeden po drugim zadają mi pytania. No taka trochę bym się, no dobra, no przyszłam coś przekazać, zostałam zaproszona, przyszłam coś przekazać, jakąś wiedzę posiadam, prawda? Ale no chwileczkę to zadawajcie mi to, niech jedna osoba mi zadaje pytania, ja będę odpowiadać, tak? Bo ja przyszłam, zostałam zaproszona do, do, do na przykład do domu do kogoś na wywiad, bo chce ktoś ze mną wywiad zrobić, bo chce, nie wiem, napisać esej o jakimś temacie, na którym ja się znam. No jak jedna osoba mi zadaje pytania, to jest fajna, tak, rozmowa, ale te cztery jeszcze by zaczęły zadawać te pytania, no to ja bym w końcu wstała i powiedziała, to ja tam chrzanię taki wywiad, wychodzę stąd, no co wy? Na takiej zasadzie, więc ustalcie sobie przed seansem, z kim chcecie się skontaktować i jakie pytania chcecie tej duszy zadać. Miejcie też świadomość, że dusza może nie chcieć w danym momencie przyjść i rozmawiać z wami. Albo nie chce odpowiadać na niektóre pytania. Tak?
Także żebyście po prostu tak bezpieczniej troszeczkę używali tych przedmiotów, tak jak i zresztą kart tarota, wielu innych technik dywinacji. Trzeba też powitać daną osobę, daną, dane, danego ducha, tak? Że jest pozytywna energia, że chcemy porozmawiać, czy zechce z nami porozmawiać, tak? Czy zechce odpowiedzieć na nasze pytania. Jeżeli chcesz porozmawiać z konkretnym zmarłym, przygotuj też przedmiot, który należał do tej osoby, który był dla niej szczególnie ważny, bądź zdjęcie jej, tylko i wyłącznie jej. Nie może na zdjęciu być tak, że tam, nie wiem, jest, przypuśćmy, ojciec z córką i synem. Ja preferuję, żeby to było zdjęcie pojedyncze danej osoby, z którą chcemy się skontaktować. I zawsze z szacunkiem. Jeżeli wskazówka będzie nam odliczać od najmniejszej do największej cyfry lub od początku do końca alfabetu, oznaczać to może, że duch nie chce rozmawiać, że nie bardzo ma ochotę, że właściwie to on już by uciekł, mówiąc tak kolokwialnie, i nie za bardzo chce rozmawiać z nami. Wtedy należy mu podziękować i spytać mu się, czy on nadal chce z nami rozmawiać, czy też można już zakończyć naszą rozmowę. I wtedy on odpowie, że na przykład chce już odejść, to wtedy dziękujemy i żegnamy się z nim kulturalnie. To jest bardzo ważne, jeżeli chcemy zakończyć bezpiecznie sesję spirytystyczną, nie zostawiając otwartych drzwi, słuchajcie, dla innych dusz, duchów. Niektóre z dusz, duchów mogą traktować brak takiego pożegnania kulturalnego jako zaproszenie do naszego świata i zostać. Kochani, no to tyle w skrócie. Nie zachęcam, ani nie odchęcam, <laughs> ale miejmy umiar ze wszystkim, co robimy, podchodźmy poważnie. Nawet jeżeli nie wierzymy w to, podchodzimy sceptycznie i chcemy sprawdzić, czy to działa, należy podchodzić poważnie i z szacunkiem. Tak? Bo to gwarantuje nam bezpieczeństwo przy tego typu seansach. Nie należy też za często tego robić. Zwrac-, zwróćmy uwagę na naszą energetykę.
Nie kiedy jesteśmy mocno zmęczeni, nie kiedy mieliśmy nerwowy dzień. Prawda? Każdy musi wyczuć, kiedy to tam może sobie zasiąść do tej tablicy. No cóż, to tak w skrócie, moi drodzy. Dziękuję, że wysłuchaliście wcześniejszych moich filmów i tego. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, łapek w górę i życzę zdrowia i oczywiście rozsądku przy tym, co chcecie zrobić po tym, czy po innych tego typu programach dotyczących tabliczki Ouija. Do usłyszenia wkrótce.